Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od paczki 5 piłkarzy o cenie 85+. Potem porobimy sobie jakieś nowe wyzwania, które się dzisiaj pojawiły, jeżeli coś fajnego się dzisiaj pojawiło. Chyba dzisiaj są nowe karty do trafienia w paczkach, tam jakieś Path to Glory, coś takiego. Także myślę, że bez zbędnego przedłużania paczkę 5 piłkarzy o cenie 85+, mamy jakąś kartę specjalną, to będzie Polska, napastnik Robert Lewandowski, ale czy Lewandowski ma tą nową kartę? Niestety nie. I kto tutaj będzie? Rodriguez 93. No nie jest to chyba najlepsza karta, chociaż statystyki ma nie najgorsze. 24 tysiące, 4 na 4 będzie pod przepałkę. Również zacząłem sobie ewolucję Cristiano Ronaldo, który będzie ostatecznie oceniony na 93. No tam wiecie, gdzieś pod koniec meczu sobie będę go wpuszczał, tak żeby go po prostu zrobić. No i rozpoczynamy FUT Champions. Pierwsze FUT Champions po tym, jak wracam. Dalej w nagrodach za FUT Champions są player picki z Totsami Ultimate, także myślę, że kogoś fajnego możemy trafić, także bez zbędnego przedłużenia zagrajmy sobie spotkanie, tylko że na atak poleci Tevez. Na ataku będzie sobie pykał Tevez. Wszyscy mają pełne zgranie, testuję sobie jakiegoś tego Suazo, to jest chyba lewy obrońca, ma alternatywną pozycję na SP, daje zgranie Kylianowi Mbappé, także nie narzekam. Przejdźmy do pierwszego spotkania FUT Champions. Zobaczmy skład pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Xavi, Güler, no taki spokojny składzik mi się wydaje. Hernandez z Watkinsem na ataku, również Nikola Zalewski wypożyczony. Zobaczymy, co rywal potrafi. Nie, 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 ale wyszedłem głupio tym Hansko Maldini, no nie, Watkins, 1-0 w szóstej minucie. No muszę przyznać, że ten skład taki bardzo niepozorny, a rywal naprawdę potrafi grać. Także to będzie naprawdę bardzo ciężkie spotkanie. Tevez do Mbappé, Mbappé, Donnarumma, co teraz wyciągnął? Tevez do Messiego, to musi być gol. Messi, lewa noga, no Donnarumma po raz kolejny, ależ broni ten Donnarumma naprawdę. Ja muszę wam przyznać, że ten Suso jest naprawdę bardzo przyjemny, no ale Donnarumma po raz kolejny. No mogłem się pokusić jeszcze o jakieś podanie. Mbappe power shot do blok. Ależ wypuszczenie Leo Messiego to musi być gol. Proszę cię, Messi. Do Kevina, Kevin! No nie trafia w bramkę, dobra, ej, nie potrafię strzelić bramki w tym meczu. Co się tutaj dzieje? Oj, ale Kylian Mbappe się zarąbiście z tym zabrał, proszę do Teveza, no co tutaj się dzieje? Proszę cię, Tevez, w końcu dobrze, między nogami Donnarummy, bardzo ciężko. Messi do Teveza, ależ to skleił Tevez, Tevez nie trafia w bramkę, no co? Jestem też w ogóle świeżo po obejrzeniu spotkania Francja-Portugalia i muszę przyznać, że no jak na ćwierćfinał Euro to bardzo nudny mecz. Francja wygrywa w karnych. Bardzo przykro się patrzyło na widok Ronaldo i Pepe, którzy w swoje ostatnie Euro no, mogli jeszcze coś tam pokazać, coś wygrać. Niestety się nie udało. No taki jest właśnie futbol. No pewna era futbolu się kończy, ale no karne bardzo fajne. No natomiast całe spotkanie mega nudne, nie? Swoją drogą wygrywamy już 2-1, także dobrze.
Maldini do Messiego, zobaczmy, Messi do jeszcze Mbappe, Mbappe do Teveza, Tevez, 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 dobrze, 3-1. Nie wiem, czy to jest swoją drogą hat-trick Teveza, muszę sobie zobaczyć później, ale naprawdę, kurde, bardzo fajnie mi się nim gra. Nie, no bez takich, proszę cię, łuch, jaka petarda. No nie no, mógł to zablokować Cafu, no bądźmy szczerzy, no. Dobra, Kylian Mbappe, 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 po prostu... No, chciałem to rozegrać jak najprościej. No, potrzebujemy napastnika, który potrafi kończyć akcję. Cristiano Ronaldo 93 w trakcie ewolucji. Myślę, że to potrafi. Sobie już troszeczkę nim pograłem i naprawdę jest bardzo przyjemny. Bardzo dobrze sprawdza się w powietrzu. Zobaczcie, leci wrzutka. No niestety, teraz mi się nie udało. Paulo Maldini to nie było czyste wejście, to jest czerwona kartka dla Maldiniego. Bardzo niedobrze. Wypuść Ronaldo, kolego. Oj, tak, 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 tutaj nie było mowy o żadnym spalonym Cristiano Ronaldo na skrzydle. Podaje do Kyliana Mbappe. Kylian! Donnarumma. Ronaldo na główkę, proszę cię, przyjmij to i uderz to w swoim stylu. No Donnarumma po raz kolejny. Niszczyciel dobrej zabawy, naprawdę. Kevin De Bruyne za pola karnego, uderzenie finezyjne. Myślałem, że to jest gol, nie? Nie, proszę cię, Watkins, daj se spokój. Daj se spokój, chłopie. Dobrze, że <laughs> nie umie kończyć akcji w ten sposób. Nie, Ashley Cole, ale żeś dużo miejsca zostawił, ale Hernandez, tragiczne wykończenie. No i czysto teoretycznie, no powinienem tutaj zagrać już na czas, ale no z racji tego, że jest już lipiec, to nie będę tego robił i wiem, że pewnie stracę bramkę, potem przegram w dogrywce, ale no jest lipiec, tak. Ależ to przyjął Ronaldo, uderzmy tak z pierwszej piłki, chciałem coś po prostu fajnego strzelić, no mogłem tam jeszcze poczekać, poszukać jakiegoś podania, ale to jest Cristiano Ronaldo, nie, nim trzeba uderzać po prostu z daleka, no ale Donnarumma gra świetne spotkanie. Dobra, no z racji tego, że jest już doliczony czas gry, ja już nie będę wyprowadzał żadnej akcji ofensywnej, po prostu rozegram to na czas. Mam nadzieję, że rywal jakoś bardzo się na mnie nie obrazi, ale to doliczony czas, bo tak, wygrywamy pierwsze spotkanie w Champions, to jest bardzo ważne. Odblokowałem sobie paczkę 5 piłkarzy 81 topowych narodowości z euro, także myślę, że tutaj może coś fajnego polecieć. Plan jest prosty, przepalam teraz Roberta Lewandowskiego w jakimś SBC i otwieram paczki, które mam w sklepie. Dobra, jeżeli coś fajnego uda mi się trafić, to wam to pokażę, te lepsze paczki sobie otworzymy na wizji, także na pewno coś się uda trafić, wierzę w to. Kurczę, no powiem wam, że mamy już lipiec i naprawdę nie obraziłbym się, gdyby w normalnej paczce dało się trafić kartę eventową, jakby karta za 20 tysięcy jakoś bardzo by mnie nie wzbogaciła, chociaż przez chwilę miałbym nadzieję, że coś fajnego poleci. Paczka 5 piłkarzy o cenie 81 stopowych narodowości euro. Zobaczmy, oczywiście, że złota karta mamy Anglię. Prawy skrzydłowy to będzie pewnie Bukayo Saka, a nie Met, jeszcze lepiej chyba, bo Bukayo Saka ma 86. Bukayo Saka zresztą miał niedawno jakąś chyba kartę eventową. No i przygotowałem paczkę 10 piłkarzy o cenie 84 najlepszych narodowości euro, także po prostu to sobie otwórzmy i zobaczmy, złota karta. Brazylia, lewe skrzydło, Neymar. No w sumie takiego Neymara w paczce zobaczyć to Całkiem spoko opcja. Zawsze można się uśmiechnąć. Jeden z moich ulubionych piłkarzy jeszcze za czasów Barcelony. Szkoda, że tak jego kariera się potoczyła. Zagrajmy sobie jeszcze jedno spotkanie, potem może coś ciekawego tworzymy. Zamiast Maldiniego zagra sobie Koulibaly, bo nie chce mi się tej czerwonej kartki ściągać. Liverpool FC, naszym drugim rywalem w dzisiejszym odcinku. Na bramce Petr Cech, nienawidzę na niego grać. Puskas 96, ten Barcola, nie lubię tego Barcoli, on chyba w ogóle upgrade dostanie za zwycięstwo dzisiejsze. Troszeczkę żałuję, że w momencie, kiedy on był w SBC, nie grałem w FIFA, bo bardzo by mi teraz pasował do składu. Zobaczmy, bo Tevez wchodzi w pole karne, ależ to było dobre podanie, ale no, Lucas Vazquez. Vini, podanie do Puskasa, to nie jest ten najlepszy Puskas i Koulibaly <laughs> jak go skasował. Oj, dałem sobie tego Suazo tak po prostu, bo nie miałem żadnego środkowego pomocnika i muszę przyznać, że naprawdę bardzo fajnie się nim gra. Oj, Kevin, Kevin, ale to było wspaniałe podanie do Mbappe, ale Mbappe czemuś nie mógł z tą piłką zabrać. Kurde, mam wrażenie, że na początku tej edycji FIFA jakoś te podania prostopadłe miały większy sens. Ci piłkarze przyjmowali tą piłkę, tak fajnie odskakiwali od obrońców, a teraz no Mbappe, inform, taki kloc, no nie spodziewałem się tego. Tevez, uderzmy zza pola karnego słupek. Mogłem podbiec bliżej, oczywiście, że tak. Ależ rozklepany został ten gościu, no zablokował to. Oj, Tevez, Tevez do Nedveda, Nedved! No nie trafia w bramkę. Wiedziałem, że poda do Viniego, ustawiłem się w miarę okej, ale Barcola spalony. A nie było spalonego, po prostu nie trafił w bramkę, ale szanuję za próbę wykończenia tej akcji z przewrotki. Dobrze, Nedved, kluczowe przejęcie w tym spotkaniu. Mbappe! Niecelnie. Naprawdę skuteczność naszych zawodników w tym spotkaniu jest, po prostu stoi na najgorszym poziomie, jakby i moich, i mojego rywala, po prostu słupki, poprzeczki albo po prostu nie trafiają bramkę. Dlatego na boisku musi się pojawić ktoś, kto tą piłkę po prostu umie wykończyć, Cristiano Ronaldo. Ależ ten Messi to zrobił, proszę cię, uderz to po prostu uderzenie. Mamy pierwszą bramkę w 46 minucie. Ależ muszę wam przyznać, że Cafu absolutnie tego Viniego tak zdominował w tym spotkaniu. Może Nedved na Ronaldo w tym momencie. Jeszcze Kevin Fineska, Petr Cech. Oj, no i Cafu po raz kolejny. No Vini, no nie ma życia z tym Cafu, muszę przyznać. Nie, proszę cię, Puskas, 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 Cafu, Cafu. Nie ma. Oj, Vini, to będzie gol. No to musiała być bramka. Dobra, fajne wypuszczenie Teveza, fajnie było jakby Ronaldo podbiegł tutaj jeszcze do Nedveda, taką piłkę, no ale Petr Cech na posterunku. Co robi Petr Cech w tym spotkaniu, to jest przesada. Barcola gol. Peter Schmeichel postanowił, że nie będzie tego bronić. Jego ręce były przezroczyste w tej sytuacji, ale może Messi szybko odpowiedź. Messi, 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 to ty Messi po prostu nie trafia w bramkę. Ale to jest naprawdę niesprawiedliwe spotkanie, bardzo niewdzięczne. Próbuję cały czas, uderzam, wszystko leci obok bramki albo w jakiś słupek, a rywal po prostu dwie akcje sobie wyprowadził i strzelił dwie bramki.
Robert Lewandowski, wspaniałe wypuszczenie Leo Messiego. Leo Messi wychodzi sam na sam. Nie wiedziałem, że ten Czech tak dobrze wyszedł. To powinna być bramka, ale to oczywiście była tylko i wyłącznie moja wina. Cristiano Ronaldo, Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski jak wchodzi na boisku, to robi ogromną różnicę, ale to wykończenie było tragiczne, naprawdę. Koulibaly, Ronaldo! Tak jest, Cristiano Ronaldo z główki. Przeciwnik kolejkuje pauzę, nie wygląda to dobrze. Mam nadzieję, że on z tego spotkania teraz nie wyjdzie. Ależ Cristiano Ronaldo wchodzi w pole karne, Ronaldo z lewej nogi niestety nie trafia w bramkę. Oj, Messi przejęcie w kluczowym miejscu i kluczowym czasie. Ronaldo mu podaje piękne zgranie, Robert Lewandowski, lewa noga, słupek. Ej, naprawdę te moje karty mają dobre wykończenie, to są naprawdę dobre karty, które potrafią strzelać, ale no nie potrafię skończyć normalnie akcja. 23 strzały, 7 celnych. Oj, Nikola Zalewski z przejęciem, jeszcze do Kevina. Kevin do Zalewskiego, może ty chociaż przyjacielu mnie nie zawiedziesz, Nikola Zalewski w 94 minucie. No teraz Nikola Zalewski u przeciwnika, absolutnie rozdała się moja obrona. Może teraz mój Niko... Ej, to jest karny. <laughs> No muszę przyznać, że no Nikola Zalewski w tym spotkaniu, jak i u mnie, jak i u rywala, robi kompletną robotę. Robert w swoim stylu. 4-3. Ależ ten Nikola Zalewski chodzi, ja pierdzielę. Ależ przyjemnie się gra jego kartą. Kurde, no najlepszy zawodnik z Polski na Euro i no i przyznaję, że ta karta robi robotę, nie? Ależ co zrobił Messi. Oj, tak, tak, oj, 107 minuta, Leo Messi. Dawaj Ronaldo, dołóż swoją cegiełkę do tego spotkania. Proszę cię, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, ale to zepsułem. Ale czy to będzie Rage Quit? Tak, dziękuję. Naprawdę było to bardzo ciekawe spotkanie. Skromne zakończenie Player Pick 81+, ale po takim spotkaniu naprawdę nie mam siły już patrzeć na tą grę. Także zobaczmy, może jakaś karta z nowego eventu. Mats Hummels 83. Ja już wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz. Słyszymy się najprawdopodobniej jutro, na pewno pojutrze. Trzymajcie się, cześć.